Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak mój klub wygrał sparing, tak, do zera, dokładnie 5-0 z Leską Potęgą, tak. Ten klub jest bardzo silny. Tak, tutaj jest Leska Potęga na 84. miejscu, my w porównaniu jesteśmy na 366. Tak, więc no zapraszam też do mojego klanu, bo jak widzicie, no bardzo ładnie nam poszło. Mamy bardzo ogarnięty tutaj zawodników, tak? To możemy wejdziemy tutaj sobie, tak? No i tutaj macie ich klan. Tutaj jeszcze wam pokażę nasz klan, tak? Tutaj. Więc co, pokażę wam teraz kilka replay. Tak. Tutaj. Idziemy sobie trochę na dół, bo to było wczoraj. Tego momentu, jak to nagrywam. No i nie wiem, pokażę wam 2-3 replaye. Może zacznijmy od tego gem graba. Tak, możemy sobie tutaj włączyć właśnie ten replay. No więc co, taki team myślę, że dobry na tą mapę, ale nie świetny jakiś. Tutaj Mr. MP na środek, X-Revo na lewą stronę, Karol na prawo, Rosą. No i co, no i tutaj ogólnie jakaś większa kontrola była jednak nad tym spotkaniem. Tutaj Bałtek, najlepszy gracz po ich stronie, moim zdaniem, tak. Tutaj udało mi się przeżyć. Tak, tutaj już mieliśmy środek, tak naprawdę ja musiałem wziąć tego piątego gema, musiałem uciec. No ale niestety tutaj mnie zabiła. Niepotrzebnie trochę wziąłem tego gema, mogłem grać troszkę ostrożniej, ale też no zautoaimowała, no i niestety mnie trafiła. Czy trafił, no. Ale tutaj Karol podniósł te gemy, już się odrodziłem, no i nadal na środku byłem. Tutaj musieliśmy uważać na tą Bea, bo jest mocna, po prostu Bea ma i Penny większy zasięg, dlatego było mi trochę trudno. No ale tutaj na spokojnie już podnieśliśmy niestety w trójkę te 10 gemów, no ale tutaj obrona bardzo dobra tymi postaciami. Tutaj biłem do przodu, tutaj X-Revo zamykał tą Bea. Tak, no i tutaj jak widzicie mecz, no pełna kontrola było, tak, nie mieli momentu, w którym mogli wygrać to spotkanie. Tak. No i co, no i pokażę wam teraz kolejny replay. Może już nie z Gem Graba, a na przykład z Heista. Jeszcze sobie tu wejdziemy.
No i nie wiem, no i tutaj też grałem tego Haste'a, tak jak mówię, grałem Gem Graba i Haste'a. No i tutaj oczywiście, no, wygraliśmy to wszystko, co ja grałem. I ogólny wynik to jest 5-0, tak jak już mówiłem, to włączamy replay. Graliśmy tutaj na mapie, no na takiej mapie jak widzicie, nie pamiętam jej nazwy. Ale co, ja tu poszłem Rico, oczywiście bez skina, bo po co. Tutaj Brock, tutaj bardziej na środek, no i Bull na prawą stronę. Myślę, że całkiem dobry team comp, lepszy od nich. Tak, bo ten Rico, ja bardzo ładnie gram Rico, przynajmniej tak mi się wydaje. No i co? Tutaj ten Bull poszedł na safe, ale tutaj X-Revo ładnie kontrował. I tutaj bardzo ładnie mogłem ze Star Powerem bić safe w mocniejszym uderzeniu i bardzo dużo tutaj zadałem tego damage'u. Niestety tutaj z dwóch stron mnie obeszli, ale zabiłem jeszcze Tomnitę. No i oni tutaj X-Revo wali w safe, ten Bull za chwilę pewnie podjedzie w ten safe. Tak myślałem. No i ogólnie oni też tutaj nie mieli szans po prostu. Tutaj i tutaj ja ultem kończę ten mecz i do 76%, no czyli też jednostronny pojedynek. Mam nadzieję, że będzie więcej tym sparingów. No a teraz pokażę wam ostatni replay. Tak, wejdziemy sobie w dziennik bitew. I ostatni replay będzie to na hejście ponownie. Tutaj teraz ta sama mapa. Zmieniliśmy skład z Bulla na Nity. Tak. Tutaj Karol zagrał Brockiem. Xrevo Nitą, ja zostałem Rico. Oni też zmienili tutaj skład, wzięli Rico i Brocka, tak. Czyli tak naprawdę ogólnie zmienili skład. I tutaj już się nam różnił tylko Bull, a Nita. Tak. Tutaj ja tu poszłem na lewą stronę. Tutaj chłopaki na środek. Tutaj, no ja byłem na tego Daryla, szczerze nie spodziewałem się, że on tu będzie. Po prostu w poprzednim meczu nie było go. No ale na szczęście tutaj wygraliśmy z X-Revo z tym Bullem. Czy z Darylem, przepraszam. No ja niestety tutaj padłem od Bałtka. Ale tutaj Karol ładnie obijał, teraz dał się zabić. Tutaj X-Revo zdążył wypuścić Miśka. Też mocny damage poszedł. Ja tutaj z dwóch stron zostałem zaatakowany. Niestety tutaj teraz troszkę nas obili, no ale jak zauważycie, za chwilę wyjdziemy z bardzo mocną kontrą. Niestety tutaj mój błąd, bo przypuściłem tego Daryla, nie zauważyłem go. No ale tutaj jakby nic się nie stało, bo nie obił zbyt dużo, tak. Tutaj chłopacy bardzo ładnie obili, tylko że Daryl właśnie tam poszedł. Ja tu z ultem zabiłem jeszcze tego Rico. No i co? No i tutaj jest już ten mecz wygrany. 46, czyli też raczej bez jakichś emocji.
No więc co? To tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że poszło nam dobrze. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o właśnie moim klubie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Siema.